Kabaret Hrabi wspomina Joannę Kołaczkowską. Oto co powiedzieli na antenie Polsatu. Dzień Wszystkich Świętych to szczególny czas, gdy w zadumie wspominamy tych, których już z nami nie ma. Właśnie dlatego trzydziestego pierwszego października w studiu Halo, tu Polsat gościli członkowie kabaretu Hrabi. W programie opowiedzieli o zmarłej siedemnastego lipca Joannie Kołaczkowskiej i podzielili się wspomnieniami, które poruszyły widzów. Joanna Kołaczkowska była postacią, która na zawsze zapisała się w historii polskiej sceny kabaretowej. Jej niezwykła charyzma, humor i dystans bawiły miliony Polaków przez wiele lat. Nagła śmierć artystki wstrząsnęła nie tylko fanami, ale także jej najbliższymi współpracownikami z kabaretu Hrabi. Panowie zjawili się trzydziestego pierwszego października w studiu Polsatu, by powspominać wybitną przyjaciółkę. Kabaret Hrabi wspomina Joannę Kołaczkowską. Przez jakiś czas po śmierci Kołaczkowskiej, Dariusz Kamys, Łukasz Picz oraz Tomasz Majer zastanawiali się, czy kontynuować działalność kabaretu Hrabi. Podczas rozmowy z Olkiem Sikorą oraz Olą Filipek opowiedzieli o emocjach, jakie im wówczas towarzyszyły. Nie potrafimy wciąż mówić o niej bez suchości w gardle, trudno nadal oswoić się z myślą, że jej nie ma. Sam fakt jej odejścia wyparliśmy po prostu. Racjonalnie zdajemy sobie z tego sprawę, że jej już nie ma, a mentalnie wciąż jest w nas niedowierzanie. Podjęliśmy decyzję, że nadal pozostajemy Hrabi, bo Aśki nie zastąpimy, bo ona jest nie do zastąpienia. Ale zmieniliśmy logotyp i w nazwie litera A jest teraz duża, na cześć Aśki, wyznał przed kamerą Dariusz Kamys. Joanna Kołaczkowska była nie tylko mistrzynią sceny, ale także osobą, która wprowadzała do codziennego życia niezwykłe, zabawne elementy. Aśka wymyślała nowe słówka, które na stałe weszły do codziennego użytku. Zawsze coś musiała wymyślić, żeby nie było sztampowo. Zaskakiwała nie tylko publiczność, ale też nas, a nawet samą siebie, dodał kabareciarz, a prywatnie szwagier zmarłej w lipcu artystki. Kabaret Hrabi, choć w zmienionym składzie, planuje kontynuować swoją działalność, czerpiąc inspirację z energii i pomysłowości swojej zmarłej koleżanki.
Będziemy grać teraz program o mężczyznach, w męskiej energii, ale to jest niesamowite, bo podejmując kolejne decyzje, funkcjonujemy w jej energii, w kobiecej energii, mimo że mieliśmy liczebną przewagę przecież, przekazał Tomasz Majer. Łukasz Picz podkreślił, że nowy program, który swoją premierę będzie miał w listopadzie, powstał z inicjatywy właśnie Joanny Kołaczkowskiej.